Otwieram posiedzenie Komisji Śledczej do zbadania legalności, prawidłowości oraz celowości czynności operacyjno-rozpoznawczych podejmowanych między innymi z wykorzystaniem oprogramowania Pegasus przez członków Rady Ministrów, służby specjalne, Policję, organy kontroli skarbowej oraz celno-skarbowej, organy powołane do ścigania przestępstw i prokuraturę w okresie od dnia szesnastego listopada dwa tysiące piętnastego roku do dnia dwudziestego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Na podstawie listy obecności stwierdzam kworum. Porządek dzienny dzisiejszego przesłuchania przewiduje przesłuchanie pana Macieja Wąsika, byłego sekretarza stanu w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, byłego zastępcę ministra, członka Rady Ministrów, koordynatora służb specjalnych, byłego sekretarza Kolegium do Spraw Służb Specjalnych, wezwanego w celu złożenia zeznań w zakresie sprawy badanej przez komisję. Szanowni Państwo, jak widzimy, świadek nie stawił się w wyznaczonym terminie i czasie. Otwieram w takim razie dyskusję w tym zakresie. Bardzo proszę, pan przewodniczący Tomasz Trela.
Bardzo dziękuję, pani przewodnicząca. Szanowni państwo, niestety nic dziwnego, że kolejny polityk Prawa i Sprawiedliwości zasłania się para wyrokiem paratrybunału, który został wydany na zlecenie polityczne i unika odpowiedzialności przed komisją śledczą. Znamy już takich delikwentów i w stosunku do każdego kolejnego komisja musi zastosować dokładnie taką samą procedurę, która jest opisana w kodeksie postępowania karnego. Dlatego ja wnoszę o to, aby pana Macieja, wobec pana Macieja Wąsika skierować wniosek do Sądu Okręgowego w Warszawie i zastosować karę grzywny w maksymalnej wysokości trzech tysięcy złotych, licząc na to, że oczywiście będziemy musieli w trybie dość szybkim wyznaczyć nowy termin i licząc też się z tym, że będziemy rozpoczynać procedurę związaną z zatrzymaniem i przymusowym doprowadzeniem po ówczesnym uchyleniu immunitetu w Parlamencie Europejskim. Natomiast i pan Wąsik, i pan Kamiński są na tyle kluczowymi świadkami, jeżeli chodzi o sam, samą procedurę zakupu, jak i wykorzystywania tego szkodliwego oprogramowania, że oni przesłuchani być muszą. Dlatego proszę Wysoką Komisję o przychylenie się do mojego wniosku. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Czy ktoś chciałby zabrać jeszcze głos w tej sprawie? Bardzo proszę, pan poseł Zembaczyński.
Szanowna Pani Przewodnicząca, Wysoka Komisjo, Szanowni Państwo Doradcy. To nie jest pierwszy świadek, który salę posiedzeń Komisji Śledczej zmienia w historii polskich komisji śledczych na salę sądową. To jest Atak na państwo polskie, to jest podkopanie państwowości polskiej i to jest również najgorszy z, z możliwych scenariuszy, jakie państwo polskie jest w stanie sobie wyobrazić. Osoby odpowiedzialne za aferę, którą tu rozpracowujemy, używają wszelkich sposobów, żeby uniknąć odpowiedzialności, licząc na to, że tak jak Zbigniew Ziobro zastra- poprzez zastraszanie sędziów osiągną swoje wymierne efekty. One są tylko na krótki dystans i będziemy w tej sprawie nieustępliwi, mimo że postawa świadków z konotacją pisowską powoduje zamulenie sądów, bo naprawdę polskie sądy mają czym się zajmować. Nie powinny się zajmować wnioskami Komisji Śledczej do spraw Pegasusa, tylko przestępcami z PiSu. Wybór świadków jest oczywisty, decyzja komisji zapewne będzie jednoznaczna. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Poddaję ten wniosek w takim razie pod głosowanie. Proszę sekretariat o uruchomienie. Kto jest za zgłoszonym przez przewodniczącego Tomasza Trelę wnioskiem? Poczekamy chwilę.
No to ręcznie głosujemy.
Dobrze, to głosujemy ręcznie. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Siedem głosów za, zero przeciw, zero wstrzymujących się. Wniosek uzyskał większość. Tym samym przygotujemy wniosek do Sądu Okręgowego w Warszawie o nałożenie kary pieniężnej na świadka Macieja Wąsika za niestawiennictwo na dzisiejszej komisji. Na tym wyczerpaliśmy porządek dzienny dzisiejszego posiedzenia. O godzinie dwunastej trzydzieści wezwany został pan Mariusz Kamiński, także o dwunastej trzydzieści otworzymy kolejne posiedzenie komisji. Dziękuję Państwu bardzo.